Witam w tym właśnie ogłoszeniu. Chcę wam powiedzieć, że za niecały tydzień, inaczej za 6 dni, będą moje urodziny, 17 marca, i będzie u mnie impreza urodzinowa. Przychodzi sporo osób, dlatego chcę nagrać film, kilka filmików, złączyć to w jeden, dodać muzykę, jak to przebiegało. No i potem wrzucę to na kanał, na tego The Margineza 4000 i wy będziecie musieli, jak będziecie chcieli oczywiście, napisać, co wam się najbardziej podobało, kiedy są wasze urodziny i co będziecie w nie robić, czy będziecie kogoś zapraszać, czy będziecie sami siedzieć. No i najlepsze te właśnie odpowiedzi ja będę sobie oceniał trochę. Potem zrobię filmik ogłoszeniowy, jaka nagroda, jakie wyniki. No i ktoś możliwe, że coś wygra. A co? To ja jeszcze sam nawet nie wiem. Się dowiecie i ja się dowiem. Na razie mówię happy birthday każdemu, kto ma dzisiaj urodziny i wszystkiego najlepszego. I no, wszystkiego najlepszego jeszcze raz. I do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, czołem. Yo.
Stop, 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 stop in my mind, my, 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 my. Stop, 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 stop in my mind, my, my, my.